I akcja!
Pamiętaj o trzech zasadach.
Jesteśmy na planie reklamy firmy Tauron, koncernu energetycznego sprzedającego prąd klientom.
Zostaliśmy poproszeni przez agencję Media Partner o przygotowanie trzech spotów dla firmy Tauron. Jest to taka kampania o charakterze społecznym.
I akcja!
Chcemy, żeby film był nakręcony na najwyższym poziomie, dlatego że nasi klienci zasługują na najwyższy poziom. Wybraliśmy do produkcji dom produkcyjny Time Code z Warszawy i zebraliśmy bardzo dobrą ekipę produkcyjną.
Bardzo ładnie! Jeszcze raz!
Mamy gwiazdorską obsadę, pani Dorota Kolak, Andrzej Konopka, pan Ryszard Chlebuś. Do tego bardzo dobry duet realizacyjny, reżyser Michał Rogalski i zdjęcia robi Michał Englert.
Od kilkunastu godzin pracujemy nad tym, aby to wszystko ładnie opowiedzieć. Historia jest nieskomplikowana, mamy nadzieję, że śmieszna, ale nie śmieszna, dlatego że wszyscy będą rechotać ze śmiechu, tylko dlatego, że gramy to wszystko na serio, mimo że ma być śmieszne.
Główną bohaterką jest starsza pani, która jest taką wiodącą osobą w swoim środowisku, która wie, jak unikać problemów związanych z źle podpisanymi umowami.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dorota Kolak. Na stałe jestem związana z Teatrem Wybrzeże w Gdańsku.
Moja rola to rola nieuczciwego akwizytora umów firmy energetycznej. A czy ludzie się powinni takich ludzi bać? Nie, myślę, że nie. Wystarczy ich po prostu spławić.
Nagrywamy scenę, w której akwizytor podchodzi do klatki schodowej, wnika w nią niepostrzeżenie, po czym a, a próbuje złapać swoją ofiarę. E, niestety nie za bardzo mu się udaje.
Kiedy to będzie w telewizji?
<laughs> To będzie w telewizji. Kiedy to będzie w telewizji?
Chcielibyśmy uczulić um, odbiorców na to, że um, muszą zdawać sobie sprawę, że nie każdy, kto do nich przychodzi, ma czyste zamiary i czasami może po prostu chcieć ich oszukać.
Jest to akcja społeczna, edukacyjna, która ma pomóc naszym klientom i zapewnić im bezpieczeństwo. Spotkaliśmy się z przypadkami, kiedy nasi klienci zostawali wprowadzeni w błąd przez nieuczciwych sprzedawców, przez nieuczciwych akwizytorów. Chcemy uniknąć takich sytuacji w przyszłości, ostrzec klientów przed takimi praktykami, stąd ta kampania.